No to witam pięknie. Dzisiaj kolejne spotkanie z zadaniem do matury z matematyki myślę, że rozszerzonej. Dzisiaj pierwszy dzień wiosny, sezon Zozi i po raz kolejny przelatujemy sobie różne zbiory zadań. Dzisiaj powiem Wam o zadaniu znowu z tego samego zbioru pana Kiełbasy i Łukasiewicza, zadaniu 704, czyli właściwie troszkę z geometrii, ale bardziej z kombinatoryki, ale przy okazji jakby rozważymy sobie sposoby rozwiązywania takich zadań i coś tam pomyślimy, więc to nie tylko ma być rozwiązanie konkretnego zadania, które przecież jest podana odpowiedź w zbiorze. Bardziej traktuję to jako taką okazję, żeby sobie powtórzyć pewne sposoby myślenia. Przekątne ośmiokąta wypukłego mają tę własność, że żadne trzy nie przecinają się w jednym punkcie. No to wtedy w ilu punktach przecinają się te przekątne? Wiadomo, wielokąt wypukły to jest coś takiego. Tu akurat mam najprostszy, znaczy dość prosty pięciokąt. Narysowałem już od razu wszystkie jego przekątne. Tak. Zanim zaczniemy rozwiązywać zadanie główne, to przećwiczmy sobie sposób myślenia, jeszcze raz obliczając liczbę przekątnych w zależności od liczby wierzchołków takiego wielokąta. Tutaj mamy akurat 5 wierzchołków, nie? I teraz jak to liczymy? No, jest taka metoda, że liczymy sobie w każdym wierzchołku, ile wychodzi z niego przekątnych, no i potem to już samo wychodzi. No więc tak, weźmy sobie ten wierzchołek. Na rysunku widać, że tu są dwie przekątne na zielono. Przy czym oczywiście teraz uogólniając, jeżeli mamy n wierzchołków, to ile będzie przekątnych wychodzących z każdego wierzchołka? No tak, wierzchołków jest n, ale tak, stąd dotąd nie idzie przekątna, stąd dotąd idzie bok, a nie przekątna, stąd dotąd też nie. Wobec tego raz, dwa, trzy wierzchołki wykluczamy z tego liczenia i mamy tylko jeden i drugi, dwa wierzchołki, do których pójdą te nasze przekątne. A ogólnie mamy n-3 wierzchołków takich naprzeciwko. No i przekątna łączy nam ten nasz wierzchołek z tym jednym naprzeciwko.
No dobrze, i teraz jeszcze jeden krok. Zauważcie, że tę przekątną policzymy jako wychodzącą z tego wierzchołka, ale potem jak będziemy sobie iterować i dojdziemy do tego wierzchołka, to tę przekątną również policzymy jako wychodzącą z tego wierzchołka. Taka przekątna ma oczywiście dwa końce, dwa wierzchołki, wobec tego każdą przekątną zauważymy dwa razy. Wobec tego we wzorze trzeba podzielić tę obliczoną liczbę przez 2, czyli dla każdego z n wierzchołków mamy po drugiej stronie jakiś z n minus 3 wierzchołków i każdy z każdym oczywiście się wtedy łączy, ale podwójnie liczymy każdą przekątną, więc mamy ten wzór n razy n minus 3 przez 2. Oczywiście dla pięciokąta to nam wyjdzie 5, dla sześciokąta wyjdzie nam 9, a dla ośmiokąta, o którego chodzi w tym zadaniu, wyjdzie nam akurat 20 przekątnych. Dobra. I to był taki sposób myślenia, taki iteracyjny, nie? Że bierzemy dany wierzchołek i obliczamy dla niego wszystko, a potem weźmiemy każdy następny i znowu obliczymy i to wszystko posumujemy. Zadanie, o którym mówimy, czyli ile jest punktów przecięcia tych wierzchołków, możemy zrobić w ten sposób. Przy czym to nie jest doskonały sposób, ale to jest taki sposób, wiecie, na piechotę, jeżeli nie wpadniemy na żaden taki bardziej, bardziej błyskotliwy, skracający to wszystko pomysł. Ale chcę wam to pokazać, chcę z wami tak dojść krok po kroku. Oczywiście radzę za każdym razem zatrzymywać, jeżeli coś nie pasuje, bo tu nie chodzi o to, żebym wam podał to rozwiązanie, ja to zawsze powtarzam. Chodzi o to, żebyście jakby razem ze mną to rozwiązywali i rozumieli każdy krok, dlaczego jest, nie potem go wykonali w jakimkolwiek innym zadaniu. Dobra. No więc tak, ja jeszcze raz przeczytam to zadanie, żeby tu nie było nieporozumień. Przekątne ośmiokąta wypukłego mają tę własność, że żadne trzy nie przecinają się w jednym punkcie. Należy to rozumieć jako założenie w zadaniu, a nie ogólne twierdzenie. Bo to nie jest tak, że przekątne jakiegoś tam wielokąta nie mogą się wszystkie przecinać w jednym punkcie, że każdy punkt to musi być przecięcie tylko dwóch przekątnych. To nie jest ogólna właściwość. Tu mam takie przekątne, o. I akurat w pięciokącie, no rzeczywiście każdy punkt jest przecięciem dokładnie dwóch przekątnych, ale jakbyśmy sobie zrobili sześciokąt foremny, taki śliczny, to zauważcie, że w tym momencie bardzo wiele przekątnych przetnie się, no konkretnie to 3 w tym <laughs> przypadku akurat, przetnie się w tym miejscu. Oczywiście są też inne przekątne, te, takie ukośne, tego już będzie bardzo dużo. One się tam poprzecinają podwójnie, tak. Ale w tym miejscu będzie potrójnie. Jak będzie wielokąt większy, to jeszcze więcej przekątnych będzie się w stanie przeciąć w jednym miejscu. Także powtarzam jeszcze raz, mi się tutaj oczywiście gasi, że w tym zadaniu bierzemy taki ośmiokąt wypukły, w którym żadne trzy nie przecinają się w jednym punkcie, to znaczy jak się przecinają, to są tylko dwie. To jest założenie tego zadania, a nie twierdzenie ogólne, ok? No i teraz trzeba obliczyć, w ilu punktach się one poprzecinają. Jeżeli nie mamy żadnego lepszego pomysłu, to możemy znowu dochodzić do tego w sposób taki, no, na piechotę. Ja może najpierw to pokażę na tym pięciokącie. To nie będzie takie skomplikowane. Bierzemy sobie każdy z n wierzchołków. No, po każdym będziemy chodzili, nie? Patrzymy, ile z każdego wierzchołka wychodzi przekątnych. No tu widzimy, że dwie, nie? Wychodzących dwie z każdego. Dwie, ale ogólnie oczywiście wiemy, że to jest n minus 3. Tak. No i teraz ile na każdej z nich mamy punktów przecięcia z inną kreską? No, widać, że mamy dwie. Ale teraz dlaczego? Weźmy sobie tę przekątną, nie? Ona jakby dzieli nam wszystkie wierzchołki na dwie grupy, te co są po lewej, te co są po prawej. Po lewej mamy jeden, po prawej mamy dwa. No wobec tego każdy z każdym się tutaj łączy, czyli mamy dwa takie promienie poprzeczne, więc one nam się w dwóch punktach tu przetną. Jak wezmę następną przekątną, no to na jedno wyjdzie, bo po tej stronie będę miał dwa wierzchołki, ale po tej będę miał jeden. Znowu tych promieni łączących będzie dwa, więc punktów przecięcia będzie dwa. Tu na każdej przekątnej mamy dwa punkty, czyli na każdej dwa punkty. No dobra. No to wobec tego pomnóżmy sobie to wszystko. N razy n minus 3 razy 2. Ale tu znowu kłania się ta własność, że dany punkt policzymy bardzo wiele razy.
No powiedzmy, że tak, że ten punkt, nie? Policzymy jako wychodzący stąd i jako wychodzący stąd i stąd i stąd. Jak będziemy tak iterować po nich wszystkich, nie? No bo wiecie, dla tego wierzchołka bierzemy tą przekątną i zaliczamy te dwa punkty. Ale dla tego wierzchołka bierzemy też tą przekątną, ją zauważamy i zaliczamy te dwa punkty. Krótko mówiąc, każdy z nich będzie policzony aż 4 razy. Można to sobie przemyśleć, ale tak jest. Dobra, no to robimy tutaj przez 4. Dla piątki ile to wyjdzie? 5 razy 2 razy 2 przez 4, po prostu 5. I to jest akurat prawda, widzimy, jest tutaj 5 tych punkcików. Oczywiście jak idziemy wyżej, to już nie będzie takie proste, ale postaramy się zrobić to tą samą metodą na razie. Pamiętajcie, że w drugiej części pokażę szybsze rozwiązanie i je wyjaśnię. Dobra, więc mamy ten n-kąt wypukły. Wypukły chodzi o to, żeby każda przekątna istniała, bo jakby on był wklęsły, to jakby to by się przesunąłby się ten punkt i jakby tu nie byłoby już tej przekątnej, przynajmniej ona nie należałaby do wnętrza wielokąta. To założenie nam jest potrzebne. Ok. Taki wielokąt, ja go w ten sposób rozpisałem, że tak, że tu jest nasz główny wierzchołek, tu są wierzchołki sąsiednie, a tu są jeszcze te inne wierzchołki i jakiś tam wybrany, do którego prowadzimy przekątną, no i reszta tych wierzchołków. No i tak, jedziemy, że dla każdej przekątnej, którą rozważamy, a jest ich, no może, no to od początku. Rozważamy sobie taki n-kąt, ośmiokąt, ale niech to będzie nawet n-kąt. Chociaż nie, to się zrobi zbyt skomplikowane. Dobra, załóżmy, że jest to jednak ośmiokąt. Mamy taki ogólny rysunek. To będzie nasz bieżący wierzchołek, którym się interesujemy. On ma dwóch sąsiadów, oczywiście W1, W3, oraz pozostawiamy też całą resztę wierzchołków, które no, nie są sąsiednie, tylko gdzieś są naprzeciwko. Przy czym tu mamy taką wybraną przekątną, którą się zajmiemy. Wobec tego tak, mamy 8, o, przestaje mi pisać. Ciekawe.
8 wierzchołków. To wiadomo, po nich będziemy szli. I teraz, no tu jest takie trochę światło, ale tu chyba widzicie, co piszę. Z każdego wierzchołka wychodzi ile przekątnych? Tyle, ile jest tych przeciwległych wierzchołków poza tymi trzema. N-3, czyli wychodzi 5 przekątnych, nie? I teraz weźmy każdą z tych przekątnych, bo to się będzie powtarzać dla każdej przekątnej. Zauważcie, że musimy wyznaczyć, ile punktów przecięcia z innymi przekątnymi będziemy mieli na tej przekątnej. Jak to zrobić? Dlatego tutaj rozrysowałem te wierzchołki po lewej i po prawej, bo te wierzchołki, nie chcę teraz tego tutaj rysować, ale może narysuję. I to na niebiesko. Te wierzchołki wszystkie będą ze sobą, o, nie bardzo mi się rysuje, będą ze sobą łączone. No i mi się wyczerpał troszkę niebieski. No to nie narysuję. Te wszystkie wierzchołki z jednej i z prawej strony będą ze sobą łączone i to na zasadzie każdy z każdym. A skoro wiemy, że tam się nigdy nie przecina więcej niż dwie przekątne, to wiemy, że każdy z tych odcinków przetnie nam naszą przekątną w jednym osobnym punkcie. Każdy w innym punkcie. Te punkty się, przecięcia się po prostu nie pokryją. Dobrze. I teraz ile będzie tym razem tych promieni, które nas przecinają? To nie będzie tak łatwo jak tutaj. Nie będzie zawsze dwa. Niestety. No to zobaczmy. Ile po tej stronie, ile po tej będzie w ogóle wierzchołków. Tu lewa strona, tu prawa strona. Nie wiemy, bo to się będzie zmieniało. Dla pierwszej przekątnej tutaj, tu będzie 1, a tu będzie cała reszta. A cała reszta to jest 5. Może na zielono. Może na zielono już teraz. Tu 1 będzie się łączył z 5. A nawet nie łączył, tylko tak, o tak to narysuję. Po tej stronie będzie 1, czyli dokładnie ten. Po tej stronie będzie cała reszta, czyli 5. Ponieważ no nie liczymy tego i tego naszego własnego, no i tego. Jak się przesuniemy o jedno, to po tej stronie będzie ich już 2, a po tej stronie będzie cała reszta, będzie 1, czy będzie 4. No i tak dalej. Czy te się łączą z 4, potem te z 3, te z 2 i ostatni. Jak już będziemy na tej przekątnej, nie?
No to po tej stronie zostanie nam 1, a po tej stronie wszystkie razem z tym, a ich jest właśnie 5. Odwrotnie napisałem. Po lewej stronie będzie ich aż 5, a po prawej będzie 1. Dobrze. No i teraz metoda jest niestety iteracyjna, wobec tego trzeba wyznaczyć ilości tych promieni, które nas przetną. Jeżeli łączymy jeden wierzchołek z 5 po tej stronie, to będzie 5 promieni i wiadomo, czyli 1 razy 5, czyli będzie ich 5. To jest 5 punktów przecięcia. Jak łączymy każde z dwóch z każdym z czterech, to tych promieni będzie 8, nie? 2 razy 4, ale żadne nie skrzyżują się z naszą przekątną w tym samym punkcie. Wszystkie punkty przecięcia będą osobne. Wobec tego punktów przecięcia te 8 promieni, 8 innych przekątnych wyznaczy nam 8. Tych kresek będzie 3 razy 3, każdy z każdym 3 do 3, czyli 9, no i 8 i 5. Jak to wszystko sobie posumujemy, to jest 35, czyli tu będzie 5, 8, 9, 8, 5 punktów przecięcia na tych kolejnych przekątnych. No dobra, mamy konkretną liczbę. Wobec tego tak. Mamy 8 wierzchołków. Z każdego z nich wychodzi powiedzmy 5 przekątnych, ale każda z nich generuje nam taką liczbę punktów przecięcia, czyli dla danego wierzchołka wygeneruje nam się 35 punktów przecięcia. No i dlaczego ten niebieski mi przestaje pisać? On był zawsze najfajniejszy z tych moich. A drugi, no, co do fajności, jest zielony, wiecie. I teraz jeszcze co musimy pamiętać, to samo, co pamiętaliśmy tutaj. To znaczy, każdy z tych punktów przecięcia my policzymy aż 4 razy, bo tu się nic nie zmienia. Z każdego wierzchołka poprowadzimy przekątną i spotkamy ten punkt i z tego drugiego, z tego trzeciego, z tego czwartego. No bo w każdym punkcie jakby każdy punkt dotyczy tych czterech wierzchołków. No dobrze. Wobec tego musi to być jeszcze przez 4 i to wynosi 70. I to jest prawidłowa odpowiedź na nasze zadanie.
Rzeczywiście tak samo jest powiedziane w zbiorze zadań, ale jak widzicie, to jest troszeczkę takie no, na piechotę rozwiązanie. Ono jest oczywiście prawidłowe, ale tutaj tego już no, nie bardzo zwiniemy w coś takiego szybszego. Jeżeli to będzie 10-bok, prawda, no to będzie nam wychodziło 7 przekątnych, n-3, i będziemy musieli 7 wierszy posumować i pomnożyć takie liczby. Niezbyt to jest fajne. Dlatego zaraz Wam podam, jakie rozwiązanie już zupełnie kombinatoryczne, czysto kombinatoryczne podaje zbiór zadań pana Kiełbasy i Łukasiewicza. Dobrze, poprzednia część była taka dosyć wolna i tłumacząca, a teraz bardzo szybko już podam rozwiązanie, to wzorcowe rozwiązanie, bardzo krótkie, bardzo błyskotliwe, podane w zbiorze zadań. Ono po prostu niestety no, wymaga zauważenia pewnej własności właśnie kombinatorycznej i wtedy odpowiedź jest no, natychmiastowa. O co tu chodzi? Zauważmy, że mamy jakiś tam jeden bok, jakiś tam drugi bok i możemy wyznaczyć takie dwie przekątne łączące wierzchołki tych dwóch boków. To są niektóre boki tego wielokąta, tutaj innych po prostu nie narysowałem, tu są jakieś pominięte wierzchołki, tutaj również. Cała idea polega na tym, żeby zauważyć, że jak mam dany wierzchołek, to on jest związany z konkretnymi czterema unikalnymi wierzchołkami tego wielokąta. Jeżeli ten punkt przecięcia przecina, znaczy jest punktem przecięcia tej przekątnej i tej przekątnej, no to widzimy, że tutaj on jest związany z tym zbiorem czterech punktów spośród wierzchołków tego wielokąta. Jeżeli byśmy chcieli zmienić chociażby jeden z tych punktów, na przykład zamiast tego dać ten, no to mogę tutaj poprowadzić przekątną, ale wtedy będę miał już inny punkt przecięcia, inne dwie, no jedna ta sama, druga inna, i będzie to inny zbiór wierzchołków, mianowicie te cztery. Nie? Gdybym chciał połączyć te dwa wierzchołki z innymi dwoma jeszcze, gdzieś indziej, proszę bardzo, mogę Jakoś tak. I w tym momencie powstanie mi tutaj punkt przecięcia, który znowu będzie jednoznacznie związany z zbiorem raz, dwa, trzy, cztery tych wierzchołków. No nawiasem mówiąc, tutaj też powstał pewien punkt, ale on znowu ma swoje wierzchołki w takie. Raz, dwa, trzy, cztery. Więc najważniejsze jest to, żeby zauważyć, że każdy wierzchołek jest związany z dokładnie konkretnym zbiorem czterech wierzchołków tego wielokąta, no ośmiokąta, ale to ogólnie jest też spełnione. Oczywiście pod warunkiem, że żadne przekątne nie przecinają się, znaczy, że w danym punkcie przecinają się dokładnie dwie przekątne, a nie ma tak, że się przetną, nie ma już tego obrazka sześciokąta foremnego, a nie jest tak, że więcej ich się przetnie w jednym miejscu, bo jeżeli tak jest, to całe rozumowanie traci sens, bo nie mamy tej własności. No i teraz już do brzegu, prawda? Skoro każdy punkt przecięcia, chcemy je policzyć, odpowiada pewnemu zbiorowi czteroelementowemu tych wierzchołków, a inny punkt przecięcia odpowiada innemu, no to wystarczy wyznaczyć, ile jest możliwych różnych czteroelementowych zbiorów tych wierzchołków spośród wszystkich wierzchołków. No a jeżeli mówimy o wyborze niektórych elementów zbioru, większego zbioru i musimy policzyć liczbę takich możliwości, no to są oczywiście kombinacje. Robimy takie kombinacje tu. Więc mamy 8 elementów w tym zbiorze i wybieramy 4 za każdym razem. Na ile sposobów to możemy zrobić? Na 70. A każdy podzbiór czterech wierzchołków wyznacza nam dokładnie jeden punkt przecięcia, więc tych punktów przecięcia jest dokładnie tyle samo, czyli właśnie 70. Na taką właściwość należało wpaść, żeby to zadanie rozwiązać. I myślę, że tutaj nie byliśmy bez szans, dlatego że <laughs> po pierwsze w tym zbiorze zadań dosyć komicznie rozwiązanie poprzedniego zadania, które pokazałem Wam, 703, też ma taką samą odpowiedź, też odpowiedzią jest liczba kombinacji. No ale to tak żartem, ale skoro to jest w dziale kombinatoryka, to właśnie trzeba szukać takich układów kombinatorycznych.
No i właśnie tutaj znaleźliśmy, prawda, że wierzchołków jest tyle samo, ile czteroelementowych podzbiorów. Przepraszam, punktów przecięcia jest tyle samo, ile czteroelementowych podzbiorów zbioru wierzchołków tego wielokąta. Zresztą ta czwórka to jest dokładnie ta sama czwórka, co już nam tutaj wystąpiła w tym naszym takim spokojnym rozumowaniu, bo pamiętacie, tutaj też już mówiłem, nie? Że ten punkt policzymy, idąc z tego, z tego, z tego i z tego wierzchołka. I właśnie to jest ta czwórka. Dobra, takie jest rozwiązanie podane przez zbiór zadań. Także mówię, pozdrawiam maturzystów tegorocznych i też tamtorocznych, którzy mnie jeszcze znają. I prawdopodobnie kolejne filmy, jak będziecie zadawać jakieś pytania, kolejne filmy będą powstawać. Także trzymam kciuki, cześć i no i tak na końcu naprawdę namawiam Was, żebyście raczej rozumieli rozwiązania zadań i umieli je uzasadnić, albo wiedzieli, dlaczego w tą stronę dążymy, albo dlaczego szukamy czegoś tam, niż tylko sobie tak jakby intuicyjnie podpinać odpowiedzi pod pytania, nie? Także u mnie jest może trochę wolno, może trochę się tamten, może trochę się nudzicie, ale tu właśnie chodzi o to, żebyście nadążali za tym rozumowaniem i w kolejnym zadaniu, gdzie będzie też coś tam, jakieś łażenie po jakichś przekątnych albo sumowanie jakichś punktów przecięcia, może będą trochę inne założenia, ale sposób myślenia prawdopodobnie może być taki sam. No, to tym epickim, prawda, tutaj podsumowaniem się z wami <laughs> żegnam. No i trzymajcie kciuki, żebym miał energię i żebym miał chęć na robienie kolejnych filmików. Jak będziecie mnie do tego namawiać, to pewnie będę robił i wszystko pięknie, fajnie. Czyli sezon Zozi. Fajne. Niedawno się dowiedziałem. Zozi.